Siemka wszystkim, w dzisiejszym odcinku przedstawię wam 10 ciekawostek o psach. Gotowi? Zaczynamy. Numer 1. Co ciekawe, psy tak jak ludzie posiadają sny, co jak dla mnie jest ciekawe. Wydaje mi się, że większość psich opiekunów zadaje sobie takie pytanie, o czym może sobie śnić mój pupil. Numer 2 też dotyczy snu, a dokładniej fazy REM. Pewnie chociaż raz widzieliście, jak wasz pies piszczy lub rusza się podczas snu, jednak nie znaczy to, że śni im się koszmar. Tak naprawdę może im się śnić zabawa oraz jest to jak najbardziej normalne, wtedy pies lepiej odpoczywa. Numer 3. Psy potrafią odczuwać zazdrość na przykład o innego psa. Numer 4. Psy miewają czkawkę, gdy za szybko będą jeść lub pić, raczej nie jest ona szkodliwa. Numer 5. Jak pies nabroi, to nie ma poczucia winy, jednak czuje się źle z tym, że jego właściciel jest na niego wkurzony. Numer 6. Jak dobrze wiemy, normalna temperatura ciała u człowieka to 36,6, jednak psy posiadają normalną temperaturę od około 38 stopni Celsjusza. Numer 7. Psy mają lepszy węch niż ludzie, co raczej wie każdy. Numer 8. Zastanawiało was, czemu psy tak intensywnie wąchają teren na spacerze? Już przychodzę wam z odpowiedzią. Psy dzięki ostremu zmysłowi węchu pozyskują informacje, na przykład o innym psie, czyli tak zwane psie SMS-ki. Numer 9. Tak, psy mają lepszy węch, lepszy słuch, jednak jest zmysł, który u psów nie jest tak bardzo wyostrzony, czyli zmysł smaku. Numer 10. Najstarszy pies miał prawie 30 lat, co jest fascynującym wynikiem. Niestety, ale to już koniec na dzisiaj. Wyczekujcie nowych odcinków, za niedługo na pewno pojawi się nowy odcinek, może o psach, może o kotach, może jeszcze o czymś innym.